Siema, w programie następnym.
Czyli drugim odcinku na temat historii Forda Mustanga S650. W poprzednim odcinku omówiliśmy sobie przecieki na temat szczegółów technicznych z okresu marzec 2016 do 28 lipca 2022. Link do poprzedniego odcinka w opisie. Dziś omówimy sobie ten sam okres, ale skupimy się na designie.
Okay, let's ride.
Kiedy tylko światło dzienne ujrzał fakt, że prace nad siódmą generacją trwają, mniej i bardziej doświadczeni projektanci zaczęli snuć domysły, jak może on wyglądać. I powstała cała masa szkiców oraz renderów, z których pokażę oczywiście tylko kilka najciekawszych. Już 13 marca 2016 roku członek studia JC Design podzielił się ze światem szalenie ciekawym renderem. Inspirację czerpał z Forda GT oraz Shelby GT 350, co nie jest zaskoczeniem, ale ciekawe jest to, że inspiracją był również rysunek koncepcyjny Opla Manta, stworzony przez studentów Institut Superior Design we Francji. Z tego połączenia powstała odświeżona interpretacja Mustanga w dość klasycznej dla niego kolorystyce i charakterystycznej bryle. Po około miesiącu, w drugiej części kwietnia 2016 roku, nad tematem pochylił się również włoski projektant Sebastiano Carcia, który zwykle pracuje nad samochodami marki Alfa Romeo, Fiata, Rimaca czy Volvo. Zaproponował on o wiele odważniejsze rendery, nie zapominając też o wersjach specjalnych, takich jak na przykład Bullitt. Generalnie wszystkie pomysły proponowały ewolucję szóstej generacji, a nie rewolucyjne podejście do designu Mustanga. Jednak niektórzy projektanci rozpędzili się tak mocno, że w październiku 2018 roku pojawiły się projekty, jak mógłby wyglądać Mustang w swoje 70-lecie produkcji, czyli w roku 2034. Co więcej, zaczęły pojawiać się plotki na temat czterodrzwiowego Mustanga, co mnie osobiście bardzo nie zdziwiło, bo takie pomysły były już w roku 1965 na samym początku produkcji Mustanga. 10 grudnia 2018 roku podczas imprezy bożonarodzeniowej Forda prowadzący kanał Stankmod zapytał o to dyrektora generalnego Jima Hacketta.
Are we getting a four-door Mustang?
Jak widzimy, CEO roześmiał się na to pytanie i odpowiedział następująco.
That the Mustang community has a special criteria for what they will accept and what they won't.
Społeczność zgromadzona wokół Forda Mustanga ma co do niego określone wymagania i Ford już kiedyś pobłądził.
It's incredible, and it's mine.
Take a closer look at the new Mustang 2.
Wydawało się więc, że Ford Mustang zostanie utrzymany w stylu nadwozia coupe. Pierwszy, gruby, jak ja, konkret pojawił się pod koniec września 2020 roku w trakcie targów Beijing Auto Show 2020, gdzie Ford poza zaprezentowaniem m.in. modelu Mach-E pokazał również rzeźbę Progressive Energy in Strength, która niezaprzeczalnie odnosiła się do najnowszego modelu S650. Pamiętacie, jak w poprzednim odcinku opowiadałem, że 26 lutego 2021 roku Matt Maran twierdził, że ma wtyki w Fordzie i podał kilka szczegółów technicznych? Odświeżył on też temat wersji czterodrzwiowej.
Anyway, they claim that Ford will be debuting a four-door Mustang sedan in the 2022 calendar year.
Według niego Ford miałby postąpić tak jak Aston Martin przy budowie modelu Rapid, to znaczy wydłużając model DB9 stworzyli model czterodrzwiowy. Moim skromnym zdaniem Aston Martin to nie liga dla Mustanga, ale taka wersja mogłaby z powodzeniem konkurować z samochodami takimi jak na przykład Porsche Panamera, Audi A7 Sportback, Mercedes-Benz CLS C257 czy BMW Serii 6 Gran Coupe. Czy w tym przypadku powstał render wersji czterodrzwiowej?
Jeszcze jak?
Jak widać, do złudzenia przypomina on wymienione przeze mnie modele. Po 8 miesiącach od Beijing Auto Show doczekaliśmy się w końcu renderu bazującego na rzeźbie tam pokazanej. Rękawice podjęło ponownie JC Design, dodając masywne koła i znane z poprzednich generacji charakterystyczne trójczęściowe lampy tylne i agresywny dyfuzor. Rok 2022 rozpoczęliśmy pierwszymi zdjęciami szpiegowskimi z 14 stycznia. Prototyp zdaje się krzyczeć.
Za dużo chciałbyś wiedzieć.
To trochę tak, jakby próbować ocenić muskulaturę człowieka ubranego w dmuchany strój sumo. Zauważyć dało się jednak charakterystyczne pionowe pasy lamp tylnych, a lampy przednie zdawały się przypominać nieco te z modelu Mach-E. Mimo wszystko specjaliści w jakiś sposób wyciągnęli charakterystyczne linie spod kamuflażu i już po 3 dniach na portalu Modern Muscle Cars pojawił się render w odpowiedzi na zdjęcia szpiegowskie. Emocje nie zdążyły opaść, a już kolejnego dnia na ulicach zauważono kolejny zamaskowany egzemplarz. Tym razem nikt nie miał wątpliwości, że jest to V8. Posłuchajcie sami, jak brzmiał. 19-calowe felgi przypominały te z wersji GT modelu S550 i wyposażone były w opony Pirelli P0 Nero 255/40. Ogólnie bryła wydawała się nieco bardziej napompowana niż na poprzednich zdjęciach, co wskazuje na to, że w siódmej generacji wersja GT może znacząco różnić się od wersji EcoBoost. 28 stycznia 2022 Roku pojawił się oficjalny komunikat prasowy działu Ford Performance, gdzie oświadczono, że Ford powraca do wyścigów serii GT3 modelem oznaczonym jako GT3 IMSA. To, co zobaczyliśmy, to jedynie zarys bardzo agresywnej sylwetki nowego modelu. Po tej informacji zawrzało, ponieważ model ten miał być dostępny również dla klientów indywidualnych, począwszy od jego planowanego debiutu w wyścigu Daytona w 2024 roku. Technicznie miałby bazować on na silniku 5.0 V8 Coyote stuningowanym przez angielską firmę M-Sport, a jednym z kierowców testowych miałby zostać Joey Hand, czyli jeden ze zwycięskich kierowców 24-godzinnego wyścigu Le Mans w 2016 roku w kategorii GTE za kierownicą Forda GT. Sam pojazd miałby być efektem współpracy Ford Performance i Multimatic Motorsports. Firmę Multimatic Motorsports w połączeniu z Fordem możecie kojarzyć z przeróżnych sukcesów, począwszy od Mustanga IMSA GTS z 1995 roku, gdzie w Rimrock Park zdobył swoje pierwsze podium, przez zwycięstwa w Motorola Cup w 1999 roku i Grand Am Cup w 2005 modelem FR500C, aż tak naprawdę po dostarczanie Mustangów GT4 dla wszystkich teamów wyścigowych w 2018 roku. Zdawało się więc, że Ford wyciąga najcięższe działo. Co więcej, potwierdzono, że powstanie również wersja GT4 i nie wydaje się być to ostatnim słowem Forda, jeśli chodzi o motorsport. Ale dlaczego wspominam o wersjach wyścigowych w odcinku o designie? No bo znając Forda, to część spoilerów, splitterów i zabiegów stylistycznych przejdzie do specjalnych wersji modeli cywilnych. Początek lutego 2022 roku to kolejne zdjęcia szpiegowskie pojazdu wyglądającego i brzmiącego jak 2.3 EcoBoost. Ale tym razem te zdjęcia zrobiono na drogach publicznych. Nasłuchiwano, czy w tym modelu nie jest zastosowana nowa, patentowa, rewolucyjna skrzynia biegów, ale żadnych oznak nie zaobserwowano. Tym bardziej, że na pytanie, jak mogłaby brzmieć owa skrzynia, każdy odpowiadał: Po niecałym tygodniu zaobserwowano jeszcze jeden samochód, wykonany tym razem na kształt wersji Mach 1, a zdradzały to przede wszystkim tylne hamulce z podwójnym zaciskiem i 19-calowe felgi łudząco podobne do tych z Mach 1 szóstej generacji.
Nie wiem.
14 marca na podstawie zdjęć w kamuflażu oraz modelu S550 i Mach E na kanale Stretch Monkey zaprezentowano, jak może wyglądać nowa generacja i co ciekawe, zdjęcia przerabiano na żywo. Ciekawszą bezapelacyjnie rzeczą było pojawienie się 11 kwietnia 2022 roku pierwszych zdjęć wnętrza nowego modelu. I tu można śmiało mówić o rewolucji, bo wnętrze przeszło całkowitą modernizację. Pojawiły się dwa duże ekrany, kierownica jest spłaszczona u dołu, ok, Taka kierownica była wcześniej, ale tylko w modelu Shelby GT500. Odświeżeniu uległy również kratki wentylacyjne, a to tylko niektóre ze zmian. 2 dni później znowu bomba. Wyciekło pełne zdjęcie przodu. Jak wyciekło, czy była to zagrywka marketingowa, czy faktycznie je ktoś podejrzał, to już nie mi oceniać. Pewnym jest, że fani Mustanga oszaleli. Znów zaczęło powstawać nie tylko mnóstwo nowych renderów, ale także grafiki. Nawet takie przypominające te z Marilyn Monroe autorstwa Andy'ego Warholi. W sumie ciężko się dziwić, bo ta grafika powstała w 1964 roku, czyli wtedy, kiedy narodził się Mustang, a bez wątpienia jest on tak samo ikoniczny dla fanów motoryzacji, jak Marilyn dla fanów kinematografii. Na początku maja tego samego roku złapano aż 4 zakamuflowane Mustangi na trasach górskich, co zdawało się tylko potwierdzać teorię, że powstanie on w wersji 2.3 EcoBoost, 5-litrowej V8 oraz jakiejś jeszcze bardziej wzmocnionej wersji. Czwarty egzemplarz? No to cóż, najprawdopodobniej któraś z wersji silnikowych w nadwoziu Cabrio. W międzyczasie nadal powstawały kolejne wizualizacje, a dnia 28 lipca 2022 roku podano 14 września 2022 jako datę premiery. Oznacza to, że dobrnęliśmy do końca dzisiejszego odcinka. W kolejnej części omówimy sobie gorący czas od podania daty premiery do daty premiery, bo Ford dokładnie wiedział, jak w tym czasie podgrzać atmosferę i działo się tam naprawdę dużo, naprawdę ciekawych rzeczy, które uważam, że warto omówić. Następnie zrobimy sobie szczegółowe omówienie samej światowej premiery. Jeśli tak szczegółowy przegląd historii Mustanga S650 się Wam podoba, to zostawcie lajka i subskrypcję. W komentarzach też napiszcie swoje uwagi, a ja lecę przygotowywać kolejny odcinek. Cześć!